<laughs> Już głodny.
Tak, czeka jeden wygłodniały.
Już głodny.
Słuchajcie, robimy tą relację, ponieważ jesteśmy na naszej stołówce, gdzie jest, słuchajcie, mega, mega, mega wybitne jedzenie. Jesteśmy na obozach już od 12 lat i jeszcze...
20? Jakich 12? W sumie od 20.
Co? Nie, jest to 20.
Niemalże.
edycja, ale od 12 lat jeździmy.
No, dobra.
Ale mniejsza z tym. Zmierzam do tego, że czujemy się trochę jak w ośrodku na All Inclusive w Turcji. Słuchajcie, czym chata bogata? Popatrzcie, jeżeli coś chce, znaczy stół szwedzki wygląda bardzo podobnie, czy to jest śniadanie, czy kolacyjka. Warzyweczka, mozzarella, zawijane tortille, pieczony pasztecik, śledzik jak ktoś chce, makrela, ryba po grecku, nawet szprotki, jajeczka, proszę bardzo, zapiekane wędlinki, 3 rodzaje sera, sałatka, sałatka taka, fasolka, brokuły, zapiekane pieczareczki faszerowane.
To jakaś rybka? A, będę je jadł zaraz.
Nieźle. I teraz zobaczcie, na przykład mięsko z makaronem i z warzywkami.
Dobrze. Pierożki.
Pierożki.
Też będę je jadł zaraz.
A, oczywiście, ja też będę jadł. Pieczone ziemniaczki.
Super.
A co to było? Co to było? A, tortilla z mięsem i szpinakiem.
No, pięknie.
Tu też jest jakaś zapiekanka. Jeszcze nie wiem na... A, lasagna.
Lasagna, lasagna.
No i dla tych, którzy nie lubią innych takich rzeczy, to po prostu jest naleśniczek, jest Nutella, jest dżemik, jest nawet sobie jabłuszka proszę.
A naleśniczki nawet na słodko.
No wszystko jest, wszystko jest. Także słuchajcie, petarda, petarda.
Czyli co? Można wpuszczać.
Można wpuszczać.
<laughs>
<laughs> Widzicie tego?
Już skaczą. Możemy wejść, panie kierowniku?
Tak, możemy wejść, zapraszamy!
<laughs> No.
No i tak to sobie spędzamy czas 3 razy dziennie na takich posiłkach. Także jak ktoś ma ochotę do nas zawitać.
Ja akurat przechodząc, nagrywając to zgłodniałem i to bardzo.
<laughs> Ja też.
<laughs>
No trzymajcie się, papa. Dzisiaj mamy jeszcze karaoke i pewnie jakąś imprezkę. Także cały czas jesteśmy w rytmie imprezy. Hej!